No więc mam tutaj te lampy, które wczoraj do nas e, dotarły, do, do, do tego Jaguara. I mamy tak, ten uchwyt, o którym mówiłem, który jest złamany. Tutaj fragmentu tego uchwyciku nie ma. To spokojnie te uchwyty się otworzy, to dwadzieścia pięć złotych będzie kosztowało za uchwyt. Eee, klosz jest delikatnie tutaj pożółknięty, taki spiaskowany. Zrobienie takich kloszy, jeżeli chcielibyśmy to robić, to jest sto złotych za klosz. Tak, żeby go zregenerować, żeby, żeby nie było widać takich tutaj e, przebarwień brzydkich, e, żeby nie był tak bardzo spiaskowany. To wszystko jest do usunięcia. E, druga lampa podobnie wygląda i tu już wyciągnąłem, widzisz, ona już jest bez, bez soczewki, bez tego projektora, bo naszym zadaniem tak naprawdę jest przerobienie tych lamp na wersję europejską z Anglika. Także tutaj mamy, tu jest, tu jest ta soczewka. Ale dlaczego robię ten filmik? Ponieważ lustro soczewki jest już takie szare, nie jest ostre, nie jest... Strumień światła, jaki się z tej lampy wydobywa, jest dużo słabszy niż powinien być. Jeżeli chciałbyś poprawić e, moc światła, jakość tego światła, no to oprócz tej przesłony, która odpowiada, czyli przeróbka trzysta złotych, przeróbka trzysta złotych, wymieniamy tą przesłonę na europejską i można lampę złożyć, ale jeżeli chciałbyś, żeby, żeby ta lampa świeciła jak nowa, to trzeba byłoby jeszcze wymienić te lustro. No tak wygląda nowe lustro. Chyba widać tą różnicę. Wtedy światło jest idealnie odbite i, i jest go dużo, dużo więcej. To nie jest taka różnica trzydzieści procent, czterdzieści procent, to będzie różnica co najmniej trzysta procent, czyli dwieście, dwa, trzy razy yy, tego światła będzie więcej. Jeżeli chcesz, żeby zrobić regenerację jeszcze tego lustra, czyli wymienimy te lustro na oryginalne, zregenerowane, no to zamiast trzysta złotych za lampę kosztowałoby Cię to pięćset złotych za lampę. Także to jest dla mnie istotne, czy, czy te lustro też wymieniamy. I to jest z takim małym upustem, bo taki tak lustra, całe, całe projektory są wyjęte. Normalnie zrobienie tego kosztuje kolejne trzysta złotych. Tu już dałem mały upust, czyli zamiast sześćset, pięćset złotych za lampę i montujemy nowe, nowe lustra i to warto zrobić. Moim zdaniem warto zrobić. Ta cała reszta, nie wiem, klosze, ten obrys pomarańczowy to w niczym nie, nie przeszkadza, a przeróbka to jest obowiązkowy element, żeby była wersja europejska, a to podniesie znacząco komfort i bezpieczeństwo jazdy, jeżeli wymienimy to lustro.